Afryka nie znała Hutu i Tutsi tak, jak opowiadają o tym dziś podręczniki. To Zachód stworzył legendę, podzielił naród, by łatwiej nim rządzić. Belgijscy kolonizatorzy uznali Tutsi za rzekomą rasę
Significant height. Record as Tutsi.
Confirmed.
wyższą, bliższą Europejczykom.
Next subject.
Hutu nazwali prymitywnymi, stworzonymi do pracy.
Cranial width, one hundred forty-two millimeters.
Tak narodził się kolonialny mit.
Note the prominent brow ridge.
Ten mit był jak trucizna. W dwudziestym wieku wybuchły rzezie i wojny w Rwandzie i w centralnej Afryce. Setki tysięcy zabitych. Całe narody rozbite na sztuczne plemiona. Francja nie tylko tworzyła legendę Tutsi, czerpała z niej zyski.
L'Algérie est la France, et nous défendrons nos intérêts.
A new era of cooperation.
Na krwi afrykańskich narodów budowała swoją potęgę.
The historical context of these maps is crucial to our agreement.
A dziś razem z Jerozolimą liczy zyski z chaosu, jaki sama rozpętała.
We must ensure the terms benefit both nations moving forward.
Konflikt stał się dla nich interesem. Hutu i Tutsi to ofiary jednego kłamstwa, kłamstwa Zachodu. To przestroga, by narody nie pozwoliły obcym tworzyć swojej historii.
Bensound dot com.